Kilka tygodni temu do przytuliska w Studzionce przywieźliśmy rannego myszołowa. Pan Arek zaopiekował się nim, a dzisiaj własnoręcznie miałam możliwość wypuścić go z powrotem na wolność.
Pani Violetto, jakie to uczucie wypuścić dzikiego ptaka?
No niezwykłe. Myślałam, że jest cięższy ten ptak, ale jednak niedużo waży.
No większość ptaków właśnie, pomimo tego, że ma duże rozmiary, no jest lekka, no z tytułu tego, że przede wszystkim są kości pneumatyczne, czyli z tymi przestrzeniami powietrznymi w szpiku, tak, są puste w środku, mają kruche ściany, z reguły jak jest złamanie, to wieloodłamkowe, ciężko do zagojenia. Wracając do Pani pytania, na szczęście e, myszołów, którego dostarczyliście do nas, e, miał uszkodzenia tylko i wyłącznie e, tkanek miękkich prawego skrzydła, także wystarczyło założyć opatrunek stabilizujący, e, podać środek przeciwzapalny, właściwie cała rehabilitacja już potem zależała tylko i wyłącznie od niego, wystarczyło go regularnie karmić.
Zwierzęta w przytulisku są u pana po kilka miesięcy. Czy nie przywiązuje się pan do tych na przykład zwierząt i w momencie, kiedy je trzeba z powrotem wypuścić na wolność, nie odczuwa pan jakiegoś takiego smutku, żalu?
E, powiem szczerze, że nie. Znaczy, e, tak, jest jedno zwierzę na przytulisku, do którego mam szczególny sentyment, jest to mój pies. Ma na imię Major, jest właściwie członkiem rodziny. Jest to jedyne zwierzę, do którego się tutaj przyzwyczajam. Właściwie do, do ptaków, do ssaków małych, które są rokujące na wypuszczanie, absolutnie nie ma sensu się przyzwyczajać, nie ma sensu po prostu nawet nadawać ich imion, bo to docelowo mają być dzikie stworzenia, zwłaszcza drapieżniki, bo specjalizujemy się tutaj w drapieżnikach.
Gatunek myszołowa występuje w dużej liczbie na naszym terenie?
Jest to właściwie teraz najbardziej chyba popularny drapieżnik, także myszołowy absolutnie już nie mają żadnego problemu, jeżeli chodzi o, o liczebność. No taka tyle ciekawostka, jego odmiana barwna była dosyć rzadka. Jest kilka odmian barwnych, to była ta, naj, ta najjaśniejsza.
Więc powinniśmy pamiętać, że jeżeli na naszej drodze pojawi się ranne zwierzę, w pierwszej kolejności powinniśmy powiadomić odpowiednie służby. Jeżeli nie ma takiej możliwości szybkiego zareagowania, to przywieźć do odpowiedniej instytucji, która się zajmie właśnie tym rannym zwierzęciem.
Z tą różnicą, że w drugim przypadku doradzam szczególne zachowanie ostrożności, jakieś rękawice grube, to jednak są bardzo często ptaki drapieżne, mają ostre szpony, ostre dzioby. W jakim by nie były stanie, na pewno zrobią z nich użytek.